Powiem ci, Dominiku, że trener naprawdę odwalił kawał dobrej roboty na tym treningu.
No weź, dzięki. Trening. No w sumie było wdechy, ale...
Było imponująco moim zdaniem.
Aczkolwiek jestem strasznie zmęczony.
A tak dokładnie. Przydałby się lekki odpoczynek.
Lekki odpoczynek?
Z nutką dobrej kolacji.
Ale a mamy coś na jutro do szkoły, nie?
No mamy, mamy.
Muszę się jeszcze uczyć.
Ale co to dla nas? Piątkowych.
Zaraz pestka zbiorę.
Pestka! To jest, bym powiedział, bombowo!
Żebym tak rzekł. O, cóż za słownictwo z twojej strony.
Dziękuję, Dominik.
O kurwa.
A ten kurwa...
O kurwa, co się z nim dzieje? O kurwa, ratuj go jeden! Ja uciekam stąd, ja uciekam!
Ratuj go!
Nie, ty go ratuj! Ty go ratuj!
Ty go ratuj!
O kurwa, co się z nim dzieje? Ty go ratuj!
No ratuj go!
Ratunku! Jezus,
Uciekajmy!
co się z nim dzieje?
Uciekajmy!
Uciekajmy stąd!